Spodziewaliśmy się ciężkiego meczu z zespołem z Obornik. Zespół wyżej notowany, do tej pory nie zaznał, nie zaznał porażki, ale tak jak mówiłem, atmosfera hali, ludzie, którzy przychodzą, którzy nam pomagają w tych gorszych i lepszych chwilach. Wygrywamy w Zgierzu, na razie twierdza Zgierz zostaje niezdobyta.
No, z przebiegu meczu Zgierz na to zwycięstwo zasłużył. Mimo tego, że my może mieliśmy gdzieś więcej sytuacji bramkowych, to nie byliśmy dzisiaj zespołem. Zagraliśmy poniżej oczekiwań, poniżej tego, co potrafimy. Chyba nam się wydawało za bardzo, że przyjedziemy tutaj po prostu Zgierz się przed nami położy, a, a ta liga pokazuje, że, że tu każdy z każdym może wygrać. E, gratuluję Zgierzowi zwycięstwa. Zasłużyli na nie swoją pracą, zaangażowaniem tego, czego my dzisiaj nie robiliśmy. E, I w sumie to tyle o meczu. I, i naprawdę bardzo fajnie się gra na takich obiektach jak w Zgierzu, gdzie, gdzie ta hala jest naprawdę wypełniona, kibice robią fajną atmosferę, klaszczą, dopingują, więc no super, super to wygląda i życzymy Zgierzowi jak najwięcej sukcesów.
No cóż, to był dla nas ciężki mecz, po dwóch porażkach bardzo chcieliśmy u siebie zdobyć trzy punkty. Wiadomo, że porażki demotywują zespół, natomiast zwycięstwo mam nadzieję, że da nam takiego pozytywnego kopa i będziemy pieli się w górę tabeli. Co do jeszcze meczu, no to drużyna z Obornik, mm, widać, że chłopaki grają w futsal, że e, no, nieźle to wygląda, nie, nie przypadkowo mają drugie miejsce tam bodajże w tabeli. I myślę, że fajny mecz. No przed nami jeszcze dużo pracy, analiza tego meczu, dużo błędów takich niepotrzebnych. Będziemy szlifować formę na następny mecz.